Unlimited ammo. LOL, dwa króle naraz są! Jednego króla pokonamy, następny król jest! Witam wszystkich bardzo serdecznie z Impo i witam was w następnym odcinku z Kiwi Clicker! Chcieliście więcej odcinków z Kiwi Clickera i oto jesteśmy w Kiwi Clickerze. Pisaliście w ogóle, że ten oto mały śmieszny ludzik, który ja nazwałem kaczką, bobrem lub czymkolwiek, to jest zwierzę, które się nazywa kiwi. Jest takie zwierzę. I to jest takie po prostu śmieszne, że grałem w Kiwi Clickera i to są kiwi. O, i oni zbierają kiwi. <laughs> Tak, w dzisiejszym odcinku bawimy się bardziej w te nasze umiejętności tutaj, bo to drzewko jest naprawdę ogromne i chciałbym coś tu więcej w dzisiejszym odcinku zdobyć, tak dużo, dużo, dużo zdobyć. Bo jak wiecie, mamy taką specjalną umiejętność skilla mojego własnego skilla, patrzcie, pum! I prrrr, du, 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 wszystko się dzieje, nie wiadomo, co się odwala w ogóle, wszystko się klika i jesteśmy milionerami, tak? Jesteśmy milionerami i ja zamierzam dzięki temu skillowi zdobyć coś fajnego i zdobędziemy sobie na przykład tego oto kałacha. No i w sumie sobie zrobię to teraz, czemu nie? Transcendent C, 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 C. Pum, click me, yes, I want to do it. O tak, uwaga, pum, czarna dziura wszystko pożarła. I mamy 36 hajsu. Żeby to kupić, musimy chyba pójść tędy. Kiwis per click. Oj, oczywiście, że to biorę. Kiwis per click nam się bardzo, bardzo, bardzo przydadzą, dlatego będę szedł na pewno w tym kierunku też. Ale kupimy sobie Unlocks the Kałasznikow click. Okej. What? Mam broń? Co? Jak to działa? Ej, patrzcie, mam 40 ammo. Ej, nie wiem, czy to ograniczone jest, bo to trochę smutne by było. Ale mam kałasznikowa. Nie, to jest dziwne, zobaczymy, jak to działa, to może być śmieszne. Ale czy to jest coś takiego ciekawego, co bym chciał kupić? To takie w ogóle efekty od Kinga, nie? Że jak rozwalę Kinga, to jakiś efekt dostaję na jakiś czas. To może być niezłe. I tu jeszcze plus 50% Unique King Effect. Ale to jest plus 50%. Enables each profession second essential ability. <gasps> Uuu, to musimy kupić. Enables each profession first essential ability. A, to kupię, to się przyda na pewno. Increase everything multiplier by 1% per unspent. No to też są OP rzeczy, ale no wiecie, OP rzeczy kosztują po tysiaka, więc no, tak słabo. Kiwis inside each bag. Dobra, to weźmiemy, bo to jest tanie, a to naprawdę dużo, dużo zmienia. No i mam jeszcze 7, nie? Ja bym 7 dał chyba po prostu multiplier kiwis per click by tyle i coś kliknięciem sobie poszedł. Czy coś jeszcze mogę to rozdać w to? Coins per kiwi? Nie, to za dużo kosztuje, to nie mogę. Nie, kupiłem coś! Press spacebar clicks the kiwi. Czemu kupiłem to? Nie. Mogę to cofnąć? Nie mogę. No dobra, trudno, już trudno. Transcendence, no. A mogę to closenąć? A nie, dobra, to już za późno, dobra, no za późno, nie będzie. Zaczynam nasze kliknięcia. Jak działa kałach? A ja przytrzymuję i strzelam. I to się ładuje, i to się ładuje, okej. Fajnie. I to się ładuje do 40 i potem ja mogę prrrr, <laughs> ale śmieszne. Ej, fajne to jest, podoba mi się. Mogę sobie ulepszyć. Nie no, <laughs> kozacki jest ten kałach, nie? Ładujemy i prrrr. <laughs> Ale fajne. Czy mogę?
Króla z Kałasznikowa rozwalić. Ej, zobaczmy, zobaczmy to. Uwaga, królu! Prrrr. <laughs> Mogę z Kałasznikowa króla rozwalić, ale śmieszne to jest. Ja pitole. Ale fajny ten kałach. Ej, co to jakiś gruby król inny? Patrzcie na to, ty! Prrrr. Prrr. Ej, patrz, co on robi, ty, on jest jakiś zaczarowany, kurde! On jest jakiś zaczarowany! Jego się zabić nie da, on jest śmieszny. O, zobacz, zabiłem go. Co to był za król dziwny? No jakiś magiem był, on się zdenerwował, jak go pokonałem i potem nie dało się go zabić w ogóle. What? Ej, a właśnie, bo update był do Kiwi Clickera. Update był, normalnie sobie patrzę, teraz wchodzę na Kiwi Clickera i update pisze, że jakiś jest, nie? Coś tam niby ze z królami pozmieniali w ogóle i z tego co czytałem to, że do 36 tutaj jest łatwiej dojść teraz, jest trochę łatwiej, ale potem po 36 jest trudniej, co jest śmieszne, bo my akurat w poprzednim odcinku doszliśmy do max 36, czyli do tego, co teraz będzie łatwiej, a dalej będzie już trudniej, <laughs> czyli jakbyśmy wcześniej doszli dalej, to było nam łatwiej. No ale cóż, <clears throat> tak zrobili. <laughs> Śmiesznie w sumie trochę. Ale możemy sobie tu dodać konkretnie punkciory. Oczywiście idę sobie w te takie żółte, bo one są najpotężniejsze. Pokonujemy króla, który jest na poziomie, którym wcześniej skończyliśmy, czyli na 36. Jak widzicie, teraz króle mają tak, że oni takiego demona się zamieniają. Mamy 36 i to jest chyba zrobione po to, żeby można by wyfarmić jeszcze więcej hajsu od nich, jak się zbyt szybko ich zabije. Znaczy jak się po prostu ich pokona, żeby po prostu więcej hajsu możemy sobie wyfarmić, to jest fajne, bo tym więcej się klika, tym więcej możemy farmić hajsu z tego króla. Jak się ma kałacha, to tym bardziej, <laughs> więc to jest spoko. Ten kałach nawet się przydaje, bym wam powiedział. Teraz idziemy na jakieś większe sumy tego, chciałbym zdobyć więcej, zobaczyć, co się stanie, jak zdobędziemy sobie więcej i zrobimy sobie właśnie reseta i sobie kupimy jakieś zarąbiste umiejętności. Ja jeszcze patrzę, jakie bym chciał kupić. W ogóle o to nie powiedziałem, ale jak strzelam z kałacha, to widzicie, ten gościu z kałacha strzela tu z lewej strony, o tutaj. Tutaj typo chodzi po prostu sobie z tych krzaków i normalnie z kałacha strzela z tych krzaków. <laughs> Haha, ja myślałem, że to ja z ekranu strzelam, a to jakiś gościu po prostu z boku z kałacha nawala, <laughs> ale kozak. Wydaje mi się, czy ta norka tutaj, którą mamy, zmieniła wygląd. Chyba zrobiły się takie demoniczne rogi, <laughs> czy nie? Chyba tak. I w ogóle nasza postać chyba też się teraz zmieniła. Czy ona miała taką czapkę wcześniej? Nie wiem, ale jak ulepszamy, to chyba jednak coś się powoli dzieje z tymi rzeczami, jakie ulepszamy. Postaram się teraz zwracać bardziej uwagę i zobaczyć, czy serio coś się zmieniło. Mamy następnego króla i powiem wam, że serio trudniej jest zdobyć teraz te dalsze poziomy. Trochę mi to nawet zajęło, nawet z tym klikerem to naprawdę dość sporo zajęło. Ale wiecie, właśnie tak działają królowie, że po prostu się na nich nawala ile się da, jak nam się da. I się zdobywa dość duże ilości punkciorów. I dostajemy od niego czarną dziurę. I dostaliśmy naprawdę sporo tego. I coś się zmieniło ogółem? Chyba nie. Czy ja, bo to jest za te levele tutaj się wygląd będzie zmieniał niektórych rzeczy, albo za te czarne dziury. Pewnie jestem, ale mamy już 45. Pozbieram jeszcze trochę, może tak z dwa razy, dwóch królów może jeszcze dowalimy i Wtedy dopiero zrobimy sobie reseta. Ulepszamy nasz zamek na 11 poziom, naprawdę daleko już i to nam mocno zwiększy kiwi per click. Prawie, no dwa doda tu, więc dużo dość. I zobaczcie, czy się zmieni wygląd tego zamku, jak to zrobię. Uwaga, pyk! I nie, chyba się wygląd nie zmienił. No to nie wiem, zobaczymy, może z czasem coś się pozmienia. Zobaczymy. Myślałem, że jak właśnie ulepszy się go na drugi tier, to może coś by się zmieniło, ale chyba nic się zmieniło. Mamy 9 punkciorów. Pierwszy raz będziemy kupować sobie to za 9, bo normalnie to nie było na stać. Nie wiem, czy kiedykolwiek to kupiłem, chyba nie, ale kupujemy to. Pyk! 50% security speed multiplier also affects your coins gained. Okej, to będziemy teraz i jeszcze więcej zarabiać i będziemy jeszcze szybciej działali dosłownie jak firma teraz. Patrzcie na to! <laughs> To jest taka prędkość, że tu nawet tego ludzika nie widać nawet. On tam po prostu tak miga, że on jest w klatkach <laughs> teraz ten ludzik. Mamy króla, mamy króla nowego, uwaga! Jesteśmy już naprawdę daleko w grze, bym powiedział, jak na staty, które mamy. Pyk, skocha w tego króla. Dobra, ile on nam da punktu? Mam 45 i ta czarna dziura dała nam 10. Okej, on nam daje już po 10. Bardzo dużo. Możemy w sumie sobie resetnąć. To sobie resetnijmy. 55 to dużo. Dobra, uwaga, pyk! Tak, chcę resetować, 55 to sporo, kupmy sobie coś za to, fajnie byłoby to wydać, ale jak już takie punkciki zarabiamy, to spoko, niedługo dojdziemy do 100, potem do kilkuset i w końcu będziemy dochodzić do liczb typu tysiące. Tu jest za 6400, coś wow, za 13 500, was chyba coś boli na głowę, że ktoś tyle wyda punktów, człowieku, 13 500. Kałasznikow Kiwi gains unlimited ammo. Co? To jest OP przecież! Unlimited ammo z Kałasznikowa. Będziemy musieli w to iść na pewno, ale to na razie kosztuje 360, to na razie sobie może odpuśćmy. Kupmy coś, co nam pomoże po prostu szybciej pójść dalej, jeszcze więcej tych punktów zdobywać, to będzie spoko. -1 upgrades needed to gain punkciora. Nawet spoko, nawet bym to może kupił, to nie jest najgorsze. Enables each profession's second essential ability. No fajne są te rzeczy, nie? Ale ja bym kupił to. One Exo Kiwi levels after Transcending. Okej, wezmę to. Ja to biorę dlatego, ponieważ będę chciał to. Multiplies everything based on spent te punkciki. Czyli jeżeli my wydaliśmy na przykład 100 punktów, to to nam chyba zrobi, że będziemy mieć 100% więcej wszystkiego, czy coś takiego? Nie wiem, ale na pewno to nie jest słabe, wydaje mi się. A to 17 punktów wydałem sobie na te tutaj bugi, bo one coś mało ostatnio dają, właśnie hajsu w sobie mają, czy hajsu, no kiwi mało sobie mają, dlatego bym sobie jakieś trochę kupił i walnę sobie chyba ich właśnie tyle. No, tak będzie spoko. Mam jeszcze 5, czy coś bym chciał wydać za 5? Chyba nie, za bardzo nic nie ma, to jest dziwne. Allows you to adjust kiwi happiness level. Okej, wezmę to, bo nie wiem, co to jest, ciekawi mnie to bardzo. Dobra, zaczynamy, zobaczmy, co nam to dało. Gdzie jest ten taki level happinessu? Gdzieś to jest? Dobra, nie wiem, ale zobaczymy, może się coś pojawi nowego.
LOL, dwa króle naraz są! Jednego króla pokonamy, następny król jest! Co tu się dzieje? Tak powinno być w ogóle? Chyba tak szybko poszedłem na początku, że dwa króle naraz wyleciały, wow. Ej, patrzcie, tu coś jest! Co to? Co? Overwork, no effect on. Exploit, gain 10% more, Missy Mens gain minus 10, reward gain minus 20. No mogę to zmienić. Changing policy from overwork to exploit. Okej, ale to mi nie daje żadnych minusów, nie? Tutaj po prostu plus 10% więcej hajsu. Serio? Za bardzo nie wiem, jak to działa, szczerze. Nie mam pojęcia, jak to działa. No dam sobie to, nie? Dam sobie to i zobaczymy, co się wydarzy. W ogóle patrzcie! Ogarnąłem, że tu są jakieś dwie rzeczy, które się dodały i to chyba ja to kupiłem. Kings enter undeath instead of dying, become endlessly clickable for 8 seconds, czyli to, co teraz ten King ma, czyli po prostu to, że on nie ginie od razu i może dalej w niego klikać i zarabiać hajs na nim. I ja to mam dzięki temu drzewku, że ja tu kupiłem tę umiejętność chyba specjalną, czy coś takiego. Ej, to fajnie. Mamy nowego króla i zbliżamy się do setnego levela naszej postaci. Ciekawe, co się stanie, jak wbijemy setny level, czy zmieni się może wygląd tej postaci trochę, czy cokolwiek, zobaczymy zaraz, tylko pokonajmy sobie tego króla. O tak, król, dawaj hajs. I mamy też trylion, już w trylionach zarabiamy. Tu się coś zmieniło, patrzcie, tu się dobudował zamek normalnie nam, czyli jednak coś się zmienia. Jak wbijamy poziom, to się zmieniają nam tu rzeczy. Ej, kozackie to jest, czyli jak tu byśmy wbili level, to też coś się powinno zmienić. Dostajemy tier czwarty. Pum! Mamy normalnie królewskie naramienniki teraz, ale kozak. Tu jak wbijemy, to też się pewnie coś zmieni. Dobra, to wbijmy ten poziom tu na szybko i chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. W ten oto sposób powinien się ten poziom wbić dosłownie chwilę. Patrzcie, jak nasza fabryka teraz działa. To jest aż smutne, jak te małe ludziki smutne tak szybko zawalają. Jak po jakiejś taśmie normalnie, nie? Uwaga, ulepszamy sobie security. Pum! Czy coś się zmieniło? Tu chyba jak się chyba tak jakoś brama ogarnia? Nie, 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 chyba nic się nie zmieniło za bardzo w tym security. Dobra, pewnie musimy być pewnie, zgaduję, że większe level po prostu musimy być. A tutaj coś jest taki paseczek, widzicie? To jest taki paseczek i on może mówić nam, kiedy się wygląd zmieni chyba. Chyba tak to działa. Dobra, czyli ten pasek chyba, no to nie wiem, pewny nie jestem, bardzo możliwe, bo tu widzicie, takie coś się ładuje, nie? Więc to może jeszcze od wyglądu jest zależne, bo tu na przykład ten pasek też jest, tylko wiadomo, w innym stylu i no jest on zero pusty, nie? I to też jest pusty, a my przed chwilką właśnie ulepszyliśmy te rzeczy i przed chwilką zmienił wygląd. Więc zakładam, że tak to działa, że musimy ten pasek ładować. To fajnie, fajnie, fajnie. Kupiłem umiejętność, do której jeszcze nigdy nie dotarliśmy, bo zawsze idziemy tą samą drogą, co nie? To teraz tą umiejętność sobie kupiłem, pyk! I mamy już praktycznie całą strzałę zrobioną, tylko teraz trzeba ten łuk dokończyć tutaj. I te rzeczy o tyle są dobre, że są po prostu dużo tańsze od tych żółtych, więc fajnie, teraz będzie szybciej to szło. Mamy nowego króla! I na tym królu sobie weźmiemy reseta, wydaje mi się, bo wszystko idzie już dość wolno, dość ostro wolno. Dlatego spoko było na tym królu sobie reseta zrobić, bierzemy sobie tą czarną dziurę, pyk, mamy 78! Pyk, tak, chcę reseta.
Wszystko pożarła czarna dziura i mamy masę punkciorów ze sobą. Na pewno kupuję jako pierwsze to, to na pewno dużo zmieni. Everything increased 50%. Dobra, to jest dużo i pamiętajcie o tym, że to jest stałe i to będzie się cały czas zwiększać, tym więcej będziemy wydać punktów. To jest mega, mega dobre. Kings become 4%, dobra, to jest fajne, to wiem, że chciałem w to pójść, no ale hajs wiadomo, nie mam, więc na razie w to nie pójdę. Musimy to olać. Ja bym wziął coś na pewno na klikanie, bo klikanie mi odchodziło ostatnio. W sensie, że za mało po prostu dawało kiwi, a ja ulepszałem je na maksa, więc coś z klikaniem by fajnie byłoby zrobić. Tylko bym kupił jedno. Tylko może zanim kupię, to coś ciekawszego może jest do kupienia. Ej, to jest ciekawe. Security speed bym sobie lepszy, wziąłbym se to. Ej, to może być fajne. No, to to sobie weźmiemy. Tak jakby szybciej ci ludziki z tymi workami wchodzą do security o ileś tam sekund, no wiadomo, o jedną tą. 1/5 po prostu. Te rzeczy do tego kałacha strasznie drogie są, dlatego na razie może jeszcze będę je olewał. Jak będę dostał trochę więcej punkciorów, to na pewno po to pójdę. Ale wezmę sobie to, bo to może być potężne. Unique King Effect Power. No, zobaczymy, jaki ten drugi efekt dostaniemy. Co to będzie za ta druga rzecz. Ale tak, to pójdę sobie po prostu chyba w kliknięcia dwa razy i może bym sobie poszedł w Coins per Kiwi Delivered. Pyk, to nam też dużo zmieni. I lecimy na nasz stary poziom teraz, z prędkością światła. Dwa króle naraz. <laughs> Ale to jest śmieszne, co tu się dzieje? Właśnie, nasza druga umiejętność. When you summon multiple kings, they quiver, no longer killing one another upon contact. Czyli jak będzie dwóch królów, to oni się już nawzajem nie zabijają? Albo nie zabijają tych ludzików tutaj nawzajem? Nie wiem, to interesujące jest, ale no to raczej będziemy doświadczać na starcie gry, a w przyszłości częściej będziemy tego doświadczać, będziemy coraz silniejsi na początku. W ogóle patrzcie na to, jak ja zmieniłem sobie tutaj ich humor i poczekałem chwilę, bo to się naładować musi, to oni teraz tacy uśmiechnięci sobie chodzą, tacy zadowoleni z siebie są. Ale fajnie. Wiem, że zarabiam trochę mniej hajsu dzięki temu, ale po prostu oni są tacy, tacy słodcy, że nie... No, zostawię to na razie, powiedzmy. Niech się cieszą, że mają więcej hajsu. Wróciliśmy na nasz poprzedni poziom. To jest król, na którym skończyliśmy wtedy, ale my pójdziemy sobie o jeden poziom wyżej i sobie wtedy zresetujemy. Będziemy mieć masę punktów, bo chyba ze 100 wtedy będzie. I sobie jakieś nowe rzeczy pokupujemy. Mamy 4 punkty, to są nowe 4 punkty, których jeszcze nigdy nie wydaliśmy. Zobaczmy, w co się tu najbardziej opłaca pójść. Max Security Speed Multiplier. Czyli to są dwie rzeczy takie same dosłownie. All clicks also click security, ok. A tu mamy Max Security Speed Multiplier. A, czyli to po prostu jest Security Speed wszędzie. Dobra, czyli to jest bez różnicy, gdzie pójdziemy. No to nie wiem, pójdę w lewo czy coś. Pójdę w lewo na przykład. I teraz będzie jeszcze szybciej wszystko szło. Patrzcie na Max Speeda obecnego, którego mamy. Dajcie chwilę się rozgrzać mu. No i teraz, to jest Max Speed. To <laughs> To takie śmieszne dźwięki też wydaje, takie piski same są już wręcz. Trzeba się uspokoić, bo ten King myśli, że będzie mi rozwalał wszystko. Nie, ty nie będziesz mi nic rozwalał, gnoju, spadaj stąd. I dorwaliśmy sobie nowego króla. Do tego króla jeszcze nigdy nie dotarliśmy. Pyk i mamy 91 punktów. Jak dużo. Dobra, zrobię sobie reseta w takim razie i sobie coś za te 91 punktów kupmy. Czarna dziura, pożryj wszystko, zamień na pieniążki. Jako pierwsze, może byśmy kupili Kings Become 4% Exponential Easier to Summon. Czyli po prostu szybciej będziemy mieli tych Kingów. No i to wiadomo, to jest dość worth do kupienia, bo wiecie, to kosztuje 180, 80, tu 160, a tu 480, tu 2000 i 10 tysięcy aż, nie? Więc te pierwsze poziomy dobrze byłoby kupić. Ale no czy ja chcę kupować już teraz to, czy może coś innego bym wolał kupić? Unique Power. No to mnie akurat nie interesuje, bo to jest dość akurat średnie, to, że będę mógł sobie, nie wiem, o te 4 sekundy więcej tego Kinga mieć, to tam, to tam mniejsza o to, to mnie nie interesuje. Zawsze w Kałasznikowa można byłoby pójść. Szybciej by przeładowywał. To jest już nawet trochę lepsze. Ale ja bym sobie dał Kiwis per click większy. I tu jeszcze raz Kiwis per click większy. I w końcu pójdziemy sobie aż do tej korony. To w następnym odcinku sobie tą koronę może zdobędziemy. Ale jeszcze bym sobie poszedł tutaj coins per click i może z tymi bugami coś. Nie, to nie, to są o, już coś kupiłem, no to super. <laughs> Ale stać mnie jeszcze na coś. Multiply skill per click by. Ej, dobra, pójdę jeszcze w to. Będziemy mieć mocne klikanie, czemu nie? I w następnym odcinku sobie ulepszymy wszystko na jeszcze wyższy poziom i będziemy kontynuować. Pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z Kiwi Clicker, zostawcie łapkę, napiszcie komentarz i kliknijcie w tego soczystego, czerwonego guzika o nazwie subskrybuj. Dziękuję wszystkim za oglądanie! Bye bye!